Karolina Grabowska, witam i zapraszam na wiadomości Beskid News. W dzisiejszym wydaniu lalki w BWA, dzień otwarty koszar, leśni detektywi w dżungli, 24. Święto Trzech Braci, Piotr Gruszka oficjalnie w Bielsku-Białej. Zaczynamy! Jeszcze przez 2 tygodnie w Bielskiej Galerii BWA można oglądać wystawę scenografii Teatru Lalek Banialuka.
Pacynki, kukiełki i marionetki, które na przestrzeni ostatnich 10 lat podziwialiśmy na scenie Teatru Banialuka, można teraz zobaczyć na wyjątkowej wystawie. Wystawa Magia Lalki towarzyszyła 26. edycji Międzynarodowego Festiwalu Sztuki Lalkarskiej. I choć sam festiwal przeszedł już do historii, miłośnicy teatru nadal mogą obcować z tym niezwykłym światem. Na wystawie prezentowane są także formy plastyczne oraz kostiumy autorstwa artystów z Polski i zagranicy, którzy w ostatnim dziesięcioleciu budowali estetykę bielskiej sceny lalkowej i kreowali własne światy. Lalki, rekwizyty, dekoracje i kostiumy wciąż żyją w przedstawieniach tworzących aktualny repertuar teatru. Dzięki temu magia trwa. Któż z nas nie marzy o dalekich podróżach, o odkrywaniu nieznanych lądów? Jak udowadniają leśni detektywi, nic prostszego. Wystarczy wyjść z domu, by odkryć bogactwo świata przyrody. Leśni detektywi, do których dołączyła Natalia Majocha, postanowili udać się do dżungli, ale nie tej tropikalnej, tylko tej, która nas otacza. Jak mówi powiedzenie, cudze chwalicie, swego nie znacie. Sami nie wiecie, co posiadacie. Często wpadamy w zachwyt, oglądając filmy przyrodnicze ukazujące bogactwo lasów tropikalnych, a nie potrafimy dostrzec piękna pobliskiej łąki. Leśni detektywi postawili sobie za cel przybliżenie nam niezwykłego bogactwa i różnorodności beskidzkiej przyrody. Jeśli dokładnie przyjrzymy się naszej dżungli, ukaże się nam barwny świat motyli, pająków i rzadko spotykanych roślin. Zobaczymy, jak wspaniałym artystą jest natura, która rzeźbi ciekawe kształty i tworzy niepowtarzalne wzory. Zapraszamy do wspólnego odkrywania.
W miniony piątek otwarto dla wszystkich zwiedzających koszary 18. Bielskiego Batalionu Powietrzno-Desantowego.
Za mundurem, panny sznurem, tak mówi znane porzekadło. W miniony piątek każdy mógł poczuć się jak prawdziwy żołnierz. A to za sprawą dni otwartych w 18. Bielskim Batalionie Powietrzno-Desantowym. Tego dnia można było zwiedzić jednostkę i zapoznać się z wyposażeniem żołnierzy różnych specjalności.
Podczas dni otwartych zaprezentowały się także inne służby mundurowe: policja, Straż Miejska oraz Straż Pożarna.
Dzieciaki zawsze chętnie odwiedzają nasz batalion, przychodzą do koszar, właściwie korzystają z każdego zaproszenia.
Ten dzień był dedykowany szczególnie najmłodszym, którzy być może kiedyś staną się chlubą naszej armii. Dzieciaki miały okazję spróbować swych sił m.in. podczas biegu z przeszkodami, a także wziąć udział w prawdziwej musztrze wojskowej.
Podoba się wam wojsko?
Tak!
A kim są żołnierze?
To znaczy jakby rycerze, tylko bez mieczy.
Super!
Tylko że z pistoletami.
Podczas zwiedzania żołnierze różnych specjalności zaprezentowali nam sprzęt będący na wyposażeniu jednostki.
Tu mamy przedstawioną wersję desantową. Jest to ona wersja składana, specjalnie przeznaczona do skoku. W tym momencie mamy zamontowany noktowizję, którą ma polską produkcję. Ogólnie granatnik został wyprodukowany w latach 60. ubiegłego wieku, ale jest używany do tej pory jak i w Polsce, tak w wielu krajach na świecie.
Na koniec udaliśmy się do Izby Pamięci.
Znajdujemy się w sali tradycji 18. Bielskiego Batalionu Powietrzno-Desantowego, budynek byłego przedwojennego kasyna oficerskiego.
3 dni wspaniałej zabawy, 3 dni świętowania, 3 dni niezapomnianych wrażeń. W Cieszynie i w czeskim Cieszynie w dniach 13-15 czerwiec odbędą się obchody 24. Święta Trzech Braci. W piątek o godzinie 17 na moście Przyjaźni przy tradycyjnym strudlu cieszyńskim spotkają się władze i mieszkańcy obu Cieszynów. Uroczysta inauguracja odbędzie się na rynku w czeskim Cieszynie. Gwiazdą wieczoru w tym dniu będzie Tekla Klebetnica. Sobota to m.in. Cieszyńska Liga Talentów, Cieszyn Jazz Orchestra, kabareton Uśmiech Trzech Braci, a na zakończenie muzyczno-taneczne show w rytmie przebojów lat 80. Hands Up. Niedziela to rodzinny piknik naukowy Pan Korek, występ zespołu Dora Band oraz Wyre Funk. Ray Wilson zespołu Genesis Classic i pokaz sztucznych ogni zakończy trzydniowe obchody Święta Trzech Braci w Cieszynie. Już wszystko jasne, potwierdziły się spekulacje. Wieloletni reprezentant Polski w piłce siatkowej, najlepszy zawodnik Mistrzostw Europy 2009, trzykrotny uczestnik Igrzysk Olimpijskich Piotr Gruszka został trenerem bielskich siatkarzy. Do drużyny BBTS powrócił też rozgrywający Grzegorz Pilarz. Czy to koniec transferowych rewelacji? Zobaczymy. Na dziś to już wszystko. Życzę Państwu miłego popołudnia i do zobaczenia.